Rafał, półfinał za nami. Ciężki mecz, jak ty oceniasz to z boiska?
Mecz bardzo ciężki, bo mecz cały czas na pełnej koncentracji, na pełnym zaangażowaniu. Mecz bardzo ciężki, bo i przeciwnik ciężki. Byli to chłopcy, którzy na co dzień grają w różnych zespołach i którzy w większości byli szkoleni w drużynach juniorskich warszawskich. Dlatego no my się cieszymy bardzo, bo pokazaliśmy, że jesteśmy lepsi, bardziej doświadczeni, potrafimy się w odpowiednim momencie skoncentrować i wygrać.
Była też, ja też dodam, ja to przynajmniej widziałem z boku, determinacja, czy ta porażka w poprzednim meczu na wyjeździe, to determinacja u was wzmogła?
Czuliśmy pewien niedosyt po pierwszym meczu, ponieważ według naszej oceny no, mogliśmy wygrać 3-1, bo prowadziliśmy w czwartym secie 22, bodajże 20 i naprawdę niewiele brakowało, żebyśmy wygrali 3-1. Wtedy tutaj sytuacja byłaby zupełnie inna, ale było inaczej. Przegraliśmy 3-2 w dobrym stylu, a dzisiaj pokazaliśmy piękną siatkówkę.
Dziś też mam wrażenie, ten kocioł na trybunach pomagał wam. Lepiej się gra przy takim dopingu?
Oczywiście, bez dwóch zdań. Jesteśmy bardzo wdzięczni, dziękujemy kibicom, że tak licznie przyszli tutaj na salę. Zdecydowanie lepiej się gra, czujemy to na boisku, czujemy to wsparcie i jeszcze raz bardzo dziękujemy.
Panowie, półfinał za nami, ciężki mecz. Widziałem, że nerwy na ławce trenerskiej tak były trzymane na wodzy, ale chyba denerwowali się trenerzy, tak?
Tak, nie, na pewno nerwówka była, chociaż od razu byliśmy zastanowieniem, że jednak musimy wygrać, bo w Warszawie sami sobie po prostu tak zgotowaliśmy taki los, że ten czwarty set nam uciekł, a mieliśmy piłki setowe i meczowe w tym czwartym secie, więc ale byliśmy pewni, że tutaj na własnym terenie powalczymy.
Nie tylko powalczyliście, ale ogromny duch walki, determinacja chłopaków. Szli po prostu cios za ciosem. No pewnie duma jest wśród trenerów z takiej gry.
Tak, my się cieszymy, że nie tylko gra 6, 7, to wchodzi zawodnik z ławki, daje pozytywną zmianę i naprawdę jest to zmiana taka, na którą my liczymy jako trenerzy i to idzie do przodu. Dzisiaj pokazaliśmy, że nie wygrywa się 6 zawodnikami na boisku, tylko trzeba mieć naprawdę szeroki skład, żeby grać, żeby wygrywać. Dzisiaj każdy zawodnik, który wszedł, dał coś od siebie, dołożył tą cegiełkę do zwycięstwa. To było to, że po raz kolejny pokazaliśmy, że stanowimy kolektyw, jesteśmy jakby jedną wspólną całością.
Dzisiaj przy naprawdę niesamowitym dopingu pytałem kapitana, mówi, że przy takim dopingu gra się dużo lepiej i łatwiej niż przy skromniejszym dopingu. Macie nadzieję, że ten doping będzie za każdym razem taki jak dzisiaj?
Liczymy na to, żeby taki doping jak dzisiaj był, naprawdę dzisiaj publika dopisała, cały balkon, dół był naprawdę zajęty, więc liczymy, że wreszcie coś się ruszy w tym Szydłowcu i kibice będą nas wspierali, nie tylko dziś.
A my pokazaliśmy im, że przychodzą i jest widowisko, że jest na co popatrzeć.
Trenerze, wiemy, że w finale spotkacie się z drużyną z Mszczonowa. Czego więc możemy się spodziewać? Czy w ogóle robiliście jakieś rozeznanie, jak te drużyny, które grały w półfinale, tym drugim grają?
No tak, jeżeli zagrają tym składem, który graliśmy w lidze, no to wiemy, co grają. A jeżeli się wzmocnili, no to musimy czekać na pierwszy gwizdek i zobaczymy, co będzie na boisku. Tak samo jak było w zespole z Flotem. My jechaliśmy do zespołu, który był zupełnie
Grał innym składem.
innym składem grał, wyszedł na pierwszym spotkaniu i dopiero w pierwszym secie zorientowaliśmy się, co grają. I podejrzewam, że jak Mszczonów wzmocnił się, to tak samo będzie w tym przypadku, że po prostu będziemy w pierwszym secie wiedzieli mniej więcej, czego się możemy spodziewać.
Ale idziemy po zwycięstwo.
Tak jest, pierwszy mecz gramy w Mszczonowie, potem kolejne dwa, ewentualnie trzecie spotkanie też u nas, ale liczymy, że tak, że to zrobimy w dwóch spotkaniach się to wszystko rozstrzygnie, więc liczymy, że wreszcie w Szydłowcu zagości trzecia liga.
Jakie trzecie? Dwa gramy. Dzięki i zapraszamy Was na mecz.